Yo, witajcie bardzo serdecznie, ja jestem Matwiej, a to jest kolejny odcinek Indie Game Time. Ale tym razem odcinek będzie dosyć szybki, e, bo zaprezentuję wam mm, grę ze wczesnej alfy, można tak to nazwać, a dokładnie jest to gra The Explorer stworzona przez Adama Rogersa. To generalnie ma być gra eksploracyjna, ale widać tam pewne elementy mm, F P S-ów i tak dalej, także za chwilę wam to wszystko pokażę i zademonstruję. Także mm, jak widzicie, e, jest opcja multiplayer, ale jak na razie e, nie da się grać, bo nie ma serwerów. E, tutaj widzicie, że nic nie wyszukano, także wracamy i sobie zrobimy e, swoje. Instant Action. Tak wygląda tutaj te całe menu. Mamy tylko jedną mapę. Także start game. Press fire to start. Ok, można się wspinać w powietrze. Dobra, już nie można. I tak to się nam prezentuje e, na pierwszy rzut oka. E, w prawym górnym rogu mamy coś w, w stylu, mm, nie wiem, nawigacji, mapki i tak dalej. A w prawym dolnym rogu mamy mm, stan naszej postaci. Tak zresztą widać. E, jak na razie w tej wczesnej alfie możemy jedynie eksplorować poszczególne miejsca i to tylko tyle. Także postaram się je wam pokazać teraz i troszkę się wczuć w tą gierkę. Okej. Na sam początek mamy tu jakąś... E, mamy jakiś posąg, tak? W ogóle jak to światło fajnie pada. Masakra. Fajnie, fajnie to wygląda i widać, że ta gra ma potencjał i może coś z niej wyjść e, bardzo ciekawego, także warto na nią czekać. Wodospad bardzo fajny, to jakaś nieudana teksturka. A my jesteśmy jakimś stworem chyba, bo tak słyszę po okrzyku, to chyba jakiś stwór. Jest opcja double jumpa. Spoko. Dobra, idziemy może dalej, bo tu już chyba nic, e, nic nie znajdziemy ciekawego.
Wow, bardzo fajnie to wygląda. A, my jesteśmy tutaj, dobra. Tak to wygląda, okej. Troszkę się zgubiliśmy, ale mniejsza z tym. Tam w oddali widać jakieś e, nowoczesne budynki. Tak autor e, napisał właśnie, że, że cała akcja jest... E, cała akcja rozgrywa się właśnie w, w opuszczonej e, wiosce w roku dwa tysiące dwudziestym drugim, także jest bardzo ciekawie. Bardzo fajnie to, bardzo fajnie to wygląda. Idziemy sobie dalej. O, to jakiś bardzo fajny posąg jakiegoś sportowca, tak? Chociaż nie wiem. Może sportowiec, a może nie, bo trzyma jakiś, jakąś może piłkę, może jakiś globus, może jakieś urządzenie. Jak na razie nie wiemy. Autor by nam to musiał wszystko opisać. Co jak co, wygląda to spoko. Drzewa. Nice, nice. Bardzo fajnie. Tutaj mamy jeszcze jedno przejście. I to chyba będzie na tyle tutaj, tak? Wow, to słońce fajnie świeci, nie? Masakra. Przejdziemy się tutaj, może coś fajnego uda nam się znaleźć. O, to jest jakieś przejście. Nie, to jest tylko przejście naokoło, tak tutaj sobie. No spoko. Ładne domki, bardzo fajnie to wygląda. Wiem, że się, wiem, że się powtarzam, ale no nie wiem, jak to opisać, no. Tą grę zrobił jeden człowiek. Wow. Jednym słowem wow. Trzeba czekać na tą grę i zobaczyć, co z tego wyniknie, co z tego wyjdzie. Tam już nie możemy niestety przejść. I to mi się wspiąć na skałę? Nie, chyba nie. Na drzewo też nie. Jeszcze znalazłem taką fajną opcję na F siedem, że zmieniamy sobie, e, zmieniamy sobie teksturki. <laughs> Ciekawe, ciekawe. Zobaczymy jeszcze, jakie są. Wow. Bardzo ciekawie to wygląda, fajnie. O, są teraz takie na low, chyba low quality. Bez słońca i tak dalej. Znowu jakiś efekt. I, i normalna. I normalne tekstury.
No, super gierka. Znaczy, no, jak na razie tutaj nic tutaj nie ma, także co tu dużo mówić. Jak na razie sobie możemy tylko pochodzić, pooglądać i podziwiać fajne widoki. I pozostaje nam tylko czekać na pełną wersję gry od Adama Rogersa. Także to będzie na tyle. Ja wam dziękuję za oglądanie i trzymajcie się. Pa pa.